Łaska wam i pokój od tego, który jest, który był i który będzie. Dzisiaj chcemy się wsłuchać w fragment z Księgi Dzieł Apostolskich, gdzie w 16 wierszu tak czytam. A gdy im wiele razów zadali, wrzucili ich do więzienia i nakazali stróżowi więziennemu, aby ich bacznie strzegł. A ten, otrzymawszy taki rozkaz, wtrącił ich do wewnętrznego lochu, a nogi ich zakuł w dyby. A około północy Paweł i Sylas modlili się i śpiewem wielbili Boga. Więźniowie zaś przysłuchiwali się im. I nagle powstało wielkie trzęsienie ziemi, tak że się zachwiały fundamenty więzienia i natychmiast otworzyły się wszystkie drzwi, a więzy wszystkich się rozwiązały. A gdy się przebudził stróż więzienia, ujrzał otwarte drzwi więzienia, dobył miecza i chciał się zabić, sądząc, że więźniowie uciekli. Lecz Paweł odezwał się donośnym głosem, mówiąc: nie czyń sobie nic złego, bo wszyscy tu jesteśmy. Zażądał więc światła, wbiegł do środka i drżąc cały przypadł do nóg Pawła i Sylasa, a wyprowadziwszy ich na zewnątrz, rzekł: panowie, co mam czynić, aby być zbawionym? A on rzekł: uwierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony, ty i twój dom. I głosili słowo pańskie jemu i wszystkim, którzy byli w jego domu. I tejże godzinie w nocy zabrał ich z sobą, obmył ich rany i zaraz został ochrzczony on i wszyscy jego domownicy. I wprawił ich do swego domu i zastawił stół. I weselili się wraz z całym swoim domem, że uwierzył w Boga. Tyle słów Pisma Świętego, a Ciebie, dobry, wszechmogący Panie, w pokorze prosimy o to, żebyś był tym, który do nas przemawia przez Twoje słowo. Amen. Dzisiejsza niedziela nosi taką nazwę kantate, to z łaciny, tak, canto cantare, śpiewać. Ona trochę ma dzisiaj mówić o śpiewie i o tym, dlaczego śpiewamy, no bo przecież nie jest to tylko zapełniacz czasu. Przecież w nabożeństwie, w śpiewie na nabożeństwie nie chodzi o to, żeby było trochę dłużej, bo inaczej ksiądz by musiał gadać 45 minut, nie? Tylko ma to jakiś swój cel. Ale zanim się temu poprzyglądamy, pozwólcie, że chciałem zacząć od takiej historii, którą pewnie już znacie dawno, acz ona nawiązuje dzisiaj trochę do dzisiejszej aury, nie? Więc tak, jest dialog między małym misiem i jego ojcem niedźwiedziem, nie? I mały miś tak patrzy na swojego ojca i mówi: tato, tato, a jakie myśmy są misie? A ojciec mówi: no myśmy są misie polarne.
A mały mówi, tato, a może myśmy są brunatne? No nie, polarne jesteśmy. Mówi, tato, tato, a może myśmy są misie gryźli? No gryźli to czasami nam się zdarza, że gryziemy, ale jesteśmy na pewno misie polarne, mówi tato. Tato, a może to przynajmniej pandy jesteśmy, mówi mały misiu. No nie, nie jesteśmy pandami, jesteśmy misiami polarnymi. Tato, a koalami też nie jesteśmy? No nie jesteśmy. Tato, to jak jesteśmy misiami polarnymi, to czemu mi jest tak strasznie zimno, mówi mały, nie? Dlaczego od tego zacząłem, słuchajcie? No teraz pytanie do wszystkich nauczycieli, którzy tu się znajdują na sali. Co jest dla was największą frajdą w kontakcie z dzieckiem? Jak prowadzicie jakąś lekcję? No ja wiem, że w niektórych szkołach to jest frajdą to, że człowiek wychodzi w ogóle z klasy, nie? Ale co jest największą frajdą? Jak jest cisza i wszyscy piszą? A co jest największą frajdą? No nie wiem jak dla was, ale jak pamiętam, jak jest dialog, jak są pytania, nie? A proszę pani, czy proszę pana, a jak to jest, nie? I jak widzisz jako nauczyciel, że po tej drugiej stronie to nie jest tak, że cokolwiek powiesz, to nie trafia, ale widzisz zainteresowanie i pojawiają się pytania, no to nauczycielowi chce się żyć, nie? Bo widzi, że ta robota ma sens wtedy. Nie? Słuchajcie, zadawanie pytań jest elementem poznawania naszej rzeczywistości, nie? I nie wiem, czy pamiętacie, jak wasze dzieci były takie całkiem małe. Ja pamiętam, jak nasze były małe, ale też pamiętam wspomnienia mojej mamy, która mówiła, słuchaj, jak miałeś ze 4 latka, to cię buzia nie zamykała, nie? A czemu, a po co, a kto, a dlaczego? Mówi, czasami po prostu już nie dawałem rady, no, odpowiedzieć na wszystkie twoje pytania. No słuchajcie, jak dorastamy, to już nie zadajemy pytań. No zadajemy, może mniej intensywnie, ale codziennie próbujemy znajdować odpowiedzi na bardzo różne pytania. I to jest normalne. Nie? Na przykład, którą drogą dojechać do kościoła dzisiaj, nie? Na przykład, czy pojechać dzisiaj do kościoła, czy jest zimno i nie wyjechać, a jak pojechać, to pojechać na 10:30 do Zgierza, czy może na 9:00 do Ozorkowa, nie? Są pytania ważne, są pytania błahe i cała gama pomiędzy, nie? Dlaczego o tym mówię? Bo popatrzcie, bo czasami pewne rzeczy nie są oczywiste. Jak popatrzymy na drugą podróż misyjną apostoła Pawła, a ten fragment jest właśnie elementem czy fragmentem z drugiej podróży misyjnej Pawła, Paweł tam podróżuje i chce zanosić Ewangelię o Chrystusie innym ludziom. I ma bardzo różne pomysły. I kiedy czytamy Dzieje Apostolskie, to Łukasz, ich autor, mówi nam, no Paweł miał taki pomysł, ale Duch Jezusa mu nie pozwolił na przykład pójść do Azji, nie? Czasami tak jest, nie? Że ktoś ma jakiś pomysł, mówi, no to będę robił to, a potem się okazuje, że to nie to. I my byśmy bardzo chcieli czasem, żeby w relacjach z Panem Bogiem, żebyśmy dostali taką mapę, nie? I żeby Pan Bóg nam pokazał, mówi, no to jak będziesz tu, to potem pójdziesz tu, nie? A potem tu, a potem tu. To jest tak, jak Pan Bóg powołuje Mojżesza, nie? To nie mówi mu, no to Mojżesz, wiesz, popatrz, pójdziecie przez morze, tam w tym miejscu przejdziecie, potem traficie do takiej miejscowości Mara, z Mara skręcicie do Elim, potem skręcicie w lewo, nie? No nie. Jak patrzymy na powołanie Eliasza, to znowu Pan Bóg powołuje Eliasza, mówi idź do Ahaba. A potem od Ahaba mówi to idź na pustynię, nie? A potem z pustyni mówi no to idź do Sarepty. Nie dostaje Eliasz całej instrukcji obsługi czy całej mapy. My jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że czy chcielibyśmy, żeby to tak wyglądało, jak w programie wycieczki, nie? Że w poniedziałek lądujemy w Tel Awiwie, nocujemy w Nazarecie, zwiedzamy Nazaret, we wtorek jedziemy do Betlejem, w Betlejem zwiedzamy poszczególne zabytki, w środę <clears throat> zwiedzamy Jerozolimę, w czwartek jedziemy nad Morze Martwe i zwiedzamy groty Qumran, w piątek wracamy do Tel Awiwu, oglądamy ogrody Bahaidów, no i w sobotę rano wylatujemy, nie? I mamy rozpisane wszystko i wiemy, co się będzie działo, nawet o której porze dnia i jak to będzie wyglądało i co jest po czym. Bo to daje nam poczucie bezpieczeństwa, nie? No ale czasem w życiu wiemy, co zrobić w następnym kroku. A co będzie dalej? No to się okaże. I Boże prowadzenie czasem jest dla nas dziwnym prowadzeniem. Czasami go nie rozumiemy. Nie, popatrzcie, Paweł, taki człowiek, który zaniósł Ewangelię w wiele miejsc na świecie, rozprzestrzenił ją. Czy Pan Bóg go użył do tego, nie? Trafia do Filipi. I w zasadzie w tej Filipi nie ma jakiegoś przebudzenia. Jakbyśmy przyjrzeli się temu dokładnie, to tam są dwa domy, w których Paweł opowiada Ewangelię i w których ludzie wierzą w Chrystusa. To jest dom Lidii, no i to jest dom tego więziennego strażnika, nie? Nie powstaje tam jakiś mega church w ogóle, ale dwie grupki. Jakbyśmy czytali całość tej historii, to byśmy zobaczyli, że w tym mieście jest dziewczyna, która ma ducha wieszczego i chodzi i krzyczy cały czas za Pawłem i za Sylasem, wskazując na nich, że to są Boży posłańcy. No i Paweł w końcu zniecierpliwiony wypędza z niej tego ducha, czy tego demona, tak?
I ktoś mógł powiedzieć, jeżeli to było coś, co było poza tą dziewczyną, no to Paweł sprawił, że żyło jej się lepiej, tak? Zadziałał dla jej dobra. No ale okazało się, że ta dziewczyna była niewolnicą, a jej właściciele czerpali z jej przepowiedni zysk, nie? I nagle się okazało, że czyjeś dobro stanęło w konflikcie z czyimś biznesem. I chcielibyśmy powiedzieć, człowiek jest najważniejszy. No ale w tym tekście możemy zobaczyć, że nie dla wszystkich. Nie? No i to się kończy oczywiście tym, że właściciele tej niewolnicy podburzają lud, składają skargę do władz miasta. Paweł z Sylasem są obici, czy wymierzona jest im kara chłosty i wrzucani do więzienia. Jak czytamy ten tekst dokładnie, to zobaczymy, że to jest ten wewnętrzne pomieszczenie w więzieniu. Jakbyśmy się przyglądali znowu rzymskim więzieniom, to one najczęściej miały taki schemat, gdzie były trzy części, a ta ostatnia część, do której został Paweł z Sylasem wrzucony, to bardzo często była po prostu taka dziura w ziemi, tak? Gdzie było ciemno, gdzie nie dochodziło słońce, gdzie było wilgotno. Do tego wszystkiego jeszcze mają nogi zakute w dybach, jak czytamy. No i oni mają wszelkie powody do tego, żeby narzekać. Oni mają wszelkie powody do tego, żeby powiedzieć: Panie Boże, miało być pięknie, a jest w ogóle w drugą stronę. Nie? I tak sobie myślę, że gdybym ja był w tym więzieniu, to bym tam jęczał z powodu tych bolących pleców i byłbym co najmniej zeźlony. Pewnie też na Pana Boga. Nie? Paweł z Sylasem jednak zachowują się inaczej, bo chociaż cierpią, chociaż znajdują się w tym wewnętrznym lochu i z nogami zakutymi w dyby, co dla facetów w pewnym wieku już ma znaczenie, nie? Nie można wstać nad ranem i bo człowiek musi, bo ma nogi w dybach, nie? A oni modlą się i chwalą Pana Boga i śpiewają. Wiecie, i tak sobie pomyślałem, ale jak? Przecież to jest tak irracjonalna scena, nie? O co w tym chodzi? Ale myślę sobie, że dokładnie tak samo myśleli o tym więźniowie, którzy byli wokół, nie? Bo to było normalne, nie? Że ktoś lądował w więzieniu, złorzeczył, narzekał, klął, nie wiem, jęczał, bluzgał, cokolwiek, nie? A ci dwaj tam śpiewają i chwalą Pana Boga. Za co Pana Boga można chwalić?
No słuchajcie, a jak mamy taki dobry czas, kiedy jesteśmy piękni, zdrowi, młodzi, bogaci i wszyscy nas kochają wokoło, to mamy za co Pana Boga chwalić? A Pan Bóg się zmienia w zależności od okoliczności, w których jesteśmy? Nie. Okoliczności się zmieniają, ale On się nie zmienia. I czasem nam łatwiej jest zobaczyć Jego troskę, opiekę i miłość, a czasem trudniej. Ale czy to znaczy, że tego nie doświadczyliśmy nigdy? Jakbym dzisiaj zapytał, słuchajcie, świeci słońce? No jasne, że świeci, nie? Tylko że chmury są, nie? Chmury nie mają wpływu na to, czy słońce świeci, czy nie świeci. My czasem coś widzimy albo nie widzimy. I myślę sobie, że to jest to, co się dzieje w przypadku Sylasa i Pawła, że pomimo tego wszystkiego, co trudne, oni przychodzą do tego, który jest niezmienny. Pomimo tego, że nie rozumieją dróg Pana Boga, to są tymi, którzy chcą w tej trudnej sytuacji do Niego przychodzić, nie tylko z pretensjami, ale też dziękować Mu za to, że pomimo tego, że oni są w takiej sytuacji, to On jest taki, taki, taki i taki. Wiecie, teraz coraz takie popularne jest pozytywne myślenie, nie? Popularne jest takie mówienie, że dobro wraca. Jak czytacie tę historię, to tam dobro wraca? Gdzie wraca? Macie takie doświadczenie, że dobro zawsze do was wraca? Nie zdarzyło wam się kiedyś, że coś dobrego zrobiliście, komuś pomogliście i skończyło się tak, że mówiąc kolokwialnie, ktoś się na was wypił albo dał wam w łeb? No? Pozytywne myślenie. Trzeba szukać tego, co pozytywne. I oczywiście Paweł z Sylasem, jak tam byli w tej dziurze, w tym więzieniu, to mogli mówić, no w sumie tak, no pozytywne jest to, że nam nóg nie połamali, nie? Pozytywne jest to, że nam głowy nie obcięli, no to trzeba się cieszyć, nie? Ale oni idą w innym kierunku. Nie szukają pozytywnego myślenia, ale próbują patrzeć na tego, który jest ponad, który jest niezmienny, który ciągle się troszczy. Pytałem dzieciaków dzisiaj, kiedy śpiewają. Nie? Słuchajcie, jakbyśmy sobie mieli przypomnieć, kiedy najczęściej śpiewacie? Tak, wiecie, sami dla siebie, nie? Bo ja rozumiem, że w niedzielę na nabożeństwie to okej, nie? Ale tak zdarza wam się czasem tak, że jesteście sami w domu i coś tam sobie śpiewacie, nucicie, pomrukujecie niektórzy pod nosem, nie? Zdarza wam się? Zdarza, nie? Kiedy? Bo jak patrzę na siebie, to ja widzę takie dwie sytuacje w życiu, kiedy mi się to często zdarza.
Kiedy coś mi się uda, nie? Kiedy coś jest fajnie i mówię, o, taki fajny dzień, o, jaki miły dzień dziś nastał, nie? No ale mam też drugą sytuację taką, kiedy jest mi naprawdę ciężko, nie? To czasami też mi się zdarza, nie? I teraz myślę sobie, wiecie, że to, że chwalimy Pana Boga, na przykład pieśniami, to dokładnie nie jest zapychacz czasu. To nie jest jakaś technika, która ma nas do czegoś doprowadzić, ale to jest kwestia tego, że to pomaga nam spojrzeć inaczej, czy nabrać innej perspektywy. Bo okoliczności się nie zmieniają u Pawła i u Sylasa, tak? Oni jak zaczynają się modlić, śpiewać, to plecy nie przestają boleć. Nagle, nie wiem, nikt nie osuszył tego lochu, nagle aniołowie nie przynieśli jakichś wygodnych kanap, ani nikt nie przyszedł, nie powiedział, oj, słuchajcie, przepraszam, żeśmy przeholowali. Tak? Ale to, co Paweł z Sylasem robili, to zmieniali sposób patrzenia z tego, co jest tu i teraz, na tego, który jest zawsze. I oczywiście, że tam dzieje się cud. I to w zasadzie nie jeden, ale tych cudów jest kilka. Nie? Ktoś powie, no cudem było to, że było trzęsienie ziemi, że się wszystkie że nic się nie zawaliło, ale się wszystkie drzwi pootwierały. Mało tego, jak żeście zwrócili uwagę, tam było napisane, że wszystkie więzy się porozwiązywały, nie? Znaczy nie Pawła i Sylasa tylko, ale wszystkich. To znaczy, że również tych, którzy byli obok. I kiedy ten strażnik, dzisiaj byśmy powiedzieli naczelnik więzienia albo dyrektor więzienia, widzi, co się stało, budzi się, jest noc. Ta noc też ma takie symboliczne znaczenie, nie? Taka pora, kiedy nie ma światła, kiedy wszystko jest takie przerażające często, nie? Wyciąga miecz, mówi, no to zostanę oskarżony o to, co się stało, to już lepiej się... A Paweł mówi, nie rób sobie nic złego, bo ja i Sylas tutaj siedzimy, tak? Nie. A Paweł woła do niego, mówi, nie rób sobie nic złego, bo wszyscy tu jesteśmy. I to jest kolejny cud. Że tam jakieś kółko różańcowe się działo, tak? Jacyś pobożni ludzie z parafii w Zgierzu, tak? Czy z godziny biblijnej siedzieli w tym więzieniu, nie? No niektórzy tam się znajdowali zapewne z bardzo różnych powodów, nie? I nagle się okazało, że mogą uciec i nie uciekli.
Być może słyszeli to, w jaki sposób Paweł i Sylas rozmawiają ze swoim Bogiem. Wiecie, jest takie zdanie, które powtarzam co jakiś czas, a nauczyłem się go od mojej nauczycielki mediacji. Ona kiedyś powiedziała, że kryzys jest szansą zmiany na lepsze. Lubicie kryzysy? Ja nie lubię. Ja bym chciał, żeby było pięknie, miło, sympatycznie, fajnie, a nie tam. Kryzys się wiąże z cierpieniem, z bólem, z trudnymi emocjami, nie? Ale bardzo często Pan Bóg może nas przeprowadzić przez kryzys i to może coś zmienić w nas. To nie znaczy, że te doświadczenia muszą być dla nas fajne, ale to, co będzie dalej, może nas gdzieś zaprowadzić. Dlaczego o tym mówię? Ten strażnik, kiedy doświadcza kryzysu w swoim życiu, a tym kryzysem jest to, że się budzi w nocy po trzęsieniu ziemi, nie? To odkrywa, że dzięki temu, co tam się wydarzyło, doświadczył cudu i coś się w nim zmienia i zadaje fundamentalne pytanie. Nie? Panowie, co mam zrobić, żeby być zbawionym? Paweł i Sylas, którzy są razem z nim, nie robią mu długiego wykładu z teologii, ale mówią mu: uwierz Pana Jezusa, ty i twój dom będziecie zbawieni. I to, co jest ważne w tym tekście, to chcę, żebyśmy zobaczyli też, że ten strażnik nie tylko doświadczył cudu, bo czasami moglibyśmy w naszym życiu znaleźć cuda, które się wydarzyły. Oczywiście bardzo fajnie sobie często zracjonalizujemy, powiemy, że mieliśmy szczęście, albo że tak się złożyło, albo że to był przypadek, okej, nie? Jak to tam nazwiemy. Ale nie chodzi tylko o cuda, ale Paweł i Sylas, jak czytamy w tym tekście, głoszą im słowo. To znaczy, że potrzebne jest Boże Słowo, żebyśmy mogli nie bazować na swoich emocjach, bo one są bardzo niestabilne, tak? Jak jest pięknie, to mamy super emocje, jak jest kiepsko, to mamy zupełnie odwrotne emocje. Ale żebyśmy przez to słowo mogli poznawać tego, który jest ponad. Tego, który prowadzi w sposób dla nas niezrozumiały, który ratuje, który jest Zbawicielem, który jest w stanie dokonywać zasadniczych zmian, który bezwarunkowo kocha.
I teraz chciałbym was zaprosić do takiego myślowego eksperymentu. Gdybyście mieli możliwość otrzymania odpowiedzi na 3 pytania, tylko na 3. Pomyślcie, jakie by to były pytania, bo to by były pewnie najważniejsze pytania w waszym życiu, nie? Wyobraźcie sobie, że złapaliście taką, nie wiem, złotą rybkę i ona nie mówi, spełnię twoje 3 życzenia, ale mówi, odpowiem na twoje 3 pytania. Tylko 3. Pomyślcie, o co byście chcieli zapytać. Macie? A to teraz, jak macie te 3 pytania, o które byście chcieli zapytać i znaleźć na nie odpowiedź. A gdybyście z tych 3 musieli wybrać jedno, takie najważniejsze z tych 3, to jakby ono brzmiało? Słuchajcie, bo dla tego więziennego strażnika najistotniejszym pytaniem w tym momencie było pytanie, co mam zrobić, żeby być zbawionym? I odpowiedź, którą usłyszał, mogła mu się wydać zupełnie irracjonalna. Bo my jako ludzie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby coś zrobić. Nie? Jak chcę zjeść obiad, to sobie go muszę ugotować. Nie? Albo muszę gdzieś pójść, gdzie mi go podadzą. Jak chcę dojechać gdzieś tam, to muszę wsiąść w samochód, w pociąg, w cokolwiek. To muszę, ja to muszę zrobić, albo tamto. A Sylas i Paweł, odpowiadając na pytanie, co muszę zrobić, żeby być zbawionym, mówią: uwierz. Uwierz Chrystusowi. Uwierz, że Pan Jezus cię kocha. Bez względu na to, czy masz taki nastrój, czy taki, czy w swoim życiu przechodzisz przez piękne chwile, czy jesteś na dnie tego ciemnego lochu. Bez względu na to, czy odkrywam, co jest moim więzieniem, czy tego nie odkrywam, w tym wszystkim mogę uwierzyć.
Panu Jezusowi. Dlaczego? To żadna socjotechnika. Dlatego, że mogę widzieć, w jaki sposób On pokochał mnie, ciebie. Dlatego, że mogę doświadczyć, mogę sięgać w swoją historię, tak jak mówimy to w liturgii komunijnej. Pamiętacie? Tam jest taki fragment psalmu, kiedy mówimy: błogosław duszo moja Panu i wszystko, co we mnie, imieniu Jego świętemu, błogosław duszo moja Panu i nie zapominaj wszystkich Jego dobrodziejstw. Słuchajcie, doświadczyliście kiedyś dobrodziejstwa Pana Boga w życiu? Warto o tym pamiętać. To dobrodziejstwo było nam darowane nie dlatego, że myśmy sobie zasłużyli, a dlatego, że On taki jest, że On się troszczy. Chociaż Go nie rozumiemy, że On jest dobry, chociaż czasem tego nie widzimy, że On jest wszechmogący, chociaż chcielibyśmy, żeby czasem zareagował w taki czy inny sposób. Ale to On na szczęście jest mądrzejszy od nas. Będziemy śpiewali teraz taką pieśń. Zwróć swój wzrok na Jezusa. I to jest to, do czego każdego z nas, również siebie, zachęcam. Amen. Przyjmijcie życzenie pokoju. A Boży pokój, ten pokój, który przewyższa ludzki rozum, On niech strzeże serc i myśli naszych w Panu Jezusie Chrystusie. Amen.